Witam. Ogólnie chcę powiedzieć, że tytuł, który jest na tym filmie, nie jest clickbaitem ani nic. To jest koniec Kacpiego na tym kanale. Jakby będę z nim wstawiał filmy, ale po prostu to od teraz jest mój kanał. Jeszcze ustawię nazwę, ale teraz to taki mój kanał i tak dalej. Z jakiego powodu ja to robię? Robię to z powodu nie tego, że się z nim pokłóciłem, albo mamy słabe relacje, albo coś i po prostu jest gorzej. Nie. Mamy dobre relacje z Kacpim, ale po prostu wiecie, Kacpi nie ma czasu na nagrywanie filmów. Jeżeli nagrywa, to tylko na swój kanał, montuje na swój kanał, ponieważ też próbuje utrzymać ten kanał, ale tutaj w ogóle praktycznie nic nie robi, więc ja mu nie będę tutaj utrudniał życia jeszcze jednym kanałem i po prostu niech utrzymuje jeden, a nie ja mu dokładam jeszcze jeden kanał. Więc no, to jest moja informacja. Bo teraz nie wiem, jaka będzie nazwa tego kanału, ale pamiętajcie, że ten kanał kiedyś był Kacpirogi i OG ludzie to zapamiętają. Dziękuję za uwagę. Życzę wam miłego wieczoru, bo teraz jest wieczór, ale nie wiem, kiedy to wstawię. No, zmienia to się 10 10.10.2025 i powodzenia. No, będą jeszcze z nim filmy.